Znajdujemy się w województwie kujawsko-pomorskim w miejscowości Czapelki, gdzie odwiedzamy gospodarstwo pana Zbigniewa Rydziela. Panie Zbigniewie, prowadzi pan gospodarstwo już od kilkudziesięciu lat. Na jakim areale pan tu gospodaruje i jaka produkcja jest tutaj prowadzona?
Praktycznie od urodzenia, bo urodziłem się w Czapelkach, bo kiedyś do szpitala nie było pogotowia, nie zdążyli mamę dowieść i od urodzenia mieszkam we wsi Czapelki, że kawałek z boku. To kupiłem z Państwowego Funduszu Ziem z żoną zaraz po ślubie i od tego czasu, od 8 hektarów, całe życie żeśmy kupowali, powiększali i dzisiaj ze synem mamy prawie 90, w tym jest 20 hektarów dzierżawy. Nie? W starej chlewni wygasiłem produkcję zwierzęcą ze względu, że syn postawił nową chlewnię zautomatyzowaną już i tam w cyklu zamkniętym ma produkcję 100 loch w cyklu zamkniętym. I od tego odchowujemy wszystkie tuczniki.
A na ziemiach, które tutaj uprawiacie, co jest konkretnie uprawiane, jaka jest struktura zasiewów?
Przede wszystkim no, trzymamy się płodozmianów. W agencji tam pani robi plan taki, w którym co trzeci rok trzeba uprawiać rzepak. A na zimę, gdzie które pola są podwiosenne zasiewy, jest zasiewana gorczyca, żeby ten płodozmian był zachowany. I co trzeci rok, jak mówię, rzepak przechodzimy z kawałka na kawałek. Samo to, żeby użyźnić glebę i żeby jakiś mieć podkład pod zboża wtedy. Bo z rzepaku cudów nie da, ale wtedy pszenica czy pszenżyto po rzepaku jest inna wydajność.
Czyli oprócz rzepaku tylko zboża.
Tylko zboża, no kawałki jeszcze teraz zaczęliśmy parę lat kukurydzę, ale to gdzie słabsza ziemia i za słaba i te suche lata ostatnie dwa pokazały, że nawet kukurydza rzekomo odporna, pisze na tych woreczkach, na tych etykietkach, odporna na suszę. A to widać, że mija się z celem, bo jak dobrze paliło, tak jak w zeszłym roku, do 40 stopni w obiad słońce grzało, to i tą kukurydzę też diabli wzięli. Uschła na pniu.
Jakie to są klasy ziemi, które uprawiacie?
O Jezu, czwarta B, piąta zazwyczaj, czwarta, czwarta A, No i 6, a nawet kawałki w pół do siódmej.
I wszystko, co tutaj jest uprawiane, co zbieracie, jest potem przeznaczone tutaj na produkcję trzody chlewnej.
Tak, tak, wszystko jest przeznaczane, a jeszcze jest dokupywane, bo tak jak ostatnie te 2 lata suche pokazały, że no niestety zabrakło.
Susza jest dla was dużym problemem, dała się bardzo odczuć w ubiegłym roku?
Jak mówię, na lepszych gruntach na pewno tyle rolnicy nie odczuli, ale jak u nas jest 5, 6, a nawet pół do siódmej, to ginęło zboże, normalnie ginęło, że tak jak w żniwa kosiłem kombajnem, osobiście jeżdżę, to dwójko, a nawet header się unosiło, bo szkoda było paliwa i żeby się tłukł, jak no nie było nic. I zaglądało się i pod spód, i zbiornik, czy nie ma dziury, czy gdzieś nie gubi, ale to nic nie pomogło. Jak nie sypało, to nie sypało. Zresztą było z kombajnu z góry widać, jak kłos jest na centymetr, na dwa, to co on ma sypać, nie? Jęczmień jary, zwłaszcza jeżeli przy normalnym roku i przy na dobrej ziemi 12-14 ziarniaków ma, a tu w zeszłym roku 1, 2 i jeszcze tak przyschłe, że ze słomą wylecieli, bo po prostu przypalone było i wcale nie wytłukł tego kombajn, nie?
Mogliście liczyć na jakąś pomoc w związku z tym, czy było trudno z uzyskaniem czegoś takiego?
No po prostu tak jak co roku, zawsze je pod górkę i to chyba nikt nie będzie kwestionował, bo jeżeli ma się produkcję zwierzęcą, to jest inny przelicznik i tak jak w naszym przypadku ogłoszenie klęski suszy 2 tygodnie po żniwach zdyskryminowali w ogóle uprawy zbóż i jak wchodziłem w tych komisjach, to wszędzie rolnicy się domagali, czemu nie zboża, czemu nie. No niestety Puławy albo za późno ogłosili, albo pan minister za późno się ruszył z tym, żeby ogłosić to klęskę suszy. Wiadomo, że jak 3 miesiące nie padało wiosną, to tak jak mówiłem już kiedyś do jakiejś gazety, że 3 tygodnie co najmniej na moje będą prędzej żniwa. No ale minister je rolnikiem też mówi i on powinien o tym dobrze wiedzieć, nie? I także nawet te wszystkie wielkie pomoce, jak to medialnie są zapowiadane, to są też niektóre pułapki. I ja sam w taką pułapkę wpadłem, bo tam się wziąłem sobie ten kredyt suszowy, rzekomo na 0,5%, ale no, agencja się gdzieś dopatrzyła, że któraś umowa, któraś faktura za kupione nawozy czy środki ochrony nie zmieściła się w tym terminie, bo to musiał być, tam był określony termin, nie pamiętam już jaki krótki, i to się nie zmieściło, dlatego przekształcono mnie kredyt na obrotowy i do dziś co roku muszę spłacać. Nie było karencji, nie ma i to, co w mediach krzyczą, że znowu te kredyty, tak, to jest dla takiego, co ja nie wiem, na przyszły rok liczy na cud. To wtedy może go wziąć, bo jak już w telewizji podają, że czeka nas jeszcze gorszy jeszcze gorsza susza, no to jest zakładanie sobie pętli na szyję.
Pan był również członkiem komisji tych, które oceniały straty na polach, tak?
Od 30 lat jestem członkiem komisji, bo muszę powiedzieć, że 30 lat jestem radnym w gminie Świecie i przewodniczącym komisji rolnictwa chyba po dwóch kadencjach dopiero. Ale zawsze burmistrz mnie typował jako rolnika praktykującego, żyjącego na wsi i który nie ma problemu z odróżnieniem owsa od jęczmienia czy pszenicy od pszenżyta. I dlatego no, cały czas nie odmawiałem, bo po prostu czuję się tam potrzebny w takiej komisji, gdzie jest dwóch, trzech urzędników i jest wtedy dwóch, trzech rolników, to inaczej się to szacowanie odbywa.
Czyli ministra Ardanowskiego zna pan również osobiście.
Tak, tak, dość długo, bo jeszcze jak zaczynał zakładać te izby rolnicze, to ja już byłem też początkującym radnym, jak to się mówi w gminie Świecie. No i z tych zebrań, z spotkań u wojewody w Przysieku takie spotkania, czy przyjeżdżał też tu na spotkania do Świecia. Jestem bezpartyjny, także dla mnie to każdy minister od 30 lat, który był z rolnikiem, czy stał murem za rolnikiem, to by był dobry minister, ale nie wszyscy tacy byli i nie o wszystkich można powiedzieć, że byli i dbali tylko o rolnictwo. Mieli jakieś, nie wiem, inne rzeczy na głowie. Dużo, dużo jest do zrobienia i to tak jakoś idzie ospale, jakby to powiedzieć, czy no nie tak, jak powinno iść. O. A przykładem jest tego ASF, że już jest przy granicy kujawsko-pomorskiego. A dobrze pamiętam, mamy nawet z gazety wypowiedzi i jak był minister u nas w gminie Świecie, dokładnie 11 lutego w jego urodziny i był pan wicewojewoda Stramlau, chyba tak się nazywał, i to tam dużo było pytań, przede wszystkim o ubezpieczeniu od suszy, którego do dzisiaj nie mamy praktycznie takiego, żeby nikt nam nie sugerował, czy nikt nie trzymał nad nami, jak to się mówi, kagańca, że o, tyle i tyle możesz ubezpieczyć, czy za tyle, czy dopiero ubezpieczenie będzie działało, jak Puławy ogłoszą wojewoda, wtedy dopiero możesz się ubiegać o zwrot kosztów suszowych. A nam chodziło o ubezpieczenie od suszy neutralne, żeby ani wojewoda, ani minister, ani Puławy, nikt nie miał tam nic do gadania, tylko mam ubezpieczone dla przykładu 6 ton z hektara, widzę, że będzie koło 2-3, wzywam komisję, tak jak mam ubezpieczony samochód czy budynki, na taką kwotę mam ubezpieczono, jest wypadek, przyjeżdża, szacuje, tyle i tyle jest szkody, wypłaca i koniec, czy okazuje się fakturami za naprawienie samochodu. A tutaj to takie było wiosną, byłem osobiście w zeszłym roku się pytać w na poczcie, to ten pan mnie prosto powiedział, panie, raz, że już nie ma tego, a po drugie, jeżeli Puławy nie ogłoszą klęski suszy, to są pana zmarnowane pieniądze.
Wracając tutaj do ASF-u, bo wspomniał pan o tym, uważa pan, czy są podejmowane odpowiednie działania, aby zatrzymać tą chorobę, czy nie?
Nie, to od razu powiem, że nie, bo oglądając, to można wejść w internet jeszcze 7 stycznia na Podlasiu, gdzie jest zapowietrzenie, już tam jest ta choroba, ten ASF, jak się odbywało polowanie zbiorowe, gdzie dużo ludzi uczestniczyło, w tym służby weterynaryjne, to mnie szokowało. Takie coś nie powinno mieć miejsca. Nam się mówi, że mysz nie może wejść do chlewni, że teraz mamy grodzić chlewnię, cudować, co dla mnie jest to bezsensowne, bo tak jak mówiłem latem do jakiejś tam gazety, że jeżeli ja słomę zbierałem po polach, mam 3-5 kilometrów od domu pola przy lesie i były tam odchody od dzika, od każdej zwierzyny, jest to zwinięte, zrolowane w bal do słomy, przywiezione w stóg, tak jak widzieliśmy. I w tym stogu, ja nie wiem, czy to obumrze do tego czasu, ale jest ścielone. Zawsze stóg jeden jest na zapas, jak to się mówi, taka rezerwa. Ale no niestety trzeba tym ścielić. I
Czyli bioasekuracja nie gwarantuje tutaj zdecydowanie tego, że ASF nie wejdzie do chlewni.
nie, taką wypowiedź czytałem jakiegoś docenta, doktora, że małymi, ale systematycznymi krokami ASF idzie w głąb kraju, czyli do nas też. Te polowania, co się odbywają, i to już w zeszłym roku było twardo powiedziane przez ministra, że dziki mają być wybite. Do dzisiaj się nic nie zmieniło i jak słyszę, że nie wszystkie koła, ale niektóre mają zakaz strzelania do loch. Nie ukrywam, jestem też myśliwym. Nie wszyscy myśliwi dostają odstrzały na odstrzał sanitarny, tak jak na zdjęciu tyłem stoją myśliwi i prezes. Tylko ci, co nie wiem, co tam.
Kto tu jest winny tej sytuacji?
Prawo, przede wszystkim prawo. Jeżeli polowanie zbiorowe jest ogłoszone, to wiadomo, że prędzej wie starosta, wie urząd miasta. Wszem i wobec jest to ogłaszane. Teraz nie ma problemu, bo nawet w internecie są obstawione tablice, a jeżeli wchodzą ludzie i robią sobie piknik na środku łowiska czy terenu, gdzie się odbywać ma polowanie zbiorowe, no to ja nie wiem, jeżeli rolnik złamie jakieś prawo czy coś przewini, nie dopełni w dobrostanie zwierząt, czy jeszcze jakieś tam inne rzeczy, to od razu jest mu kara naliczana, tak jak teraz w Topagrze pisze, coraz więcej kagańców i jak coś tego, to 5000 od razu jest potrącane, bo żeś czegoś nie dopełnił. A ci ludzie bezkarni, tak jak oglądałem ten program, policja przyjechała, wylegitymowała ich, ale nie miała prawa ich usunąć, bo on mówi, że on tu będzie siedział, on ma czas. No dla mnie to jest takie Walka z wiatrakami, o.
Czyli uważa pan, że ta ustawa, specustawa dotycząca ASF nie rozwiąże tego problemu?
Ta specustawa jakby była 6 lat temu, jak był jeszcze ministrem Jurgiel. I najlepsza specustawa to była ogrodzenie się, jak pierwsze dziki się pojawili od wschodniej granicy. I jakby był wysoki, dobry płot, jeszcze myśliwi przy tym płocie by mieli dyżury, wtedy to by było zabezpieczenie. Ale po prostu nie wiem, co się stało, że zmieniono pana ministra Jurgiela. Mam nawet od niego jedną odpowiedź tam na naszą petycję. I to mnie się to podobało. Podobno niektórzy się wyśmiewali z tego i z jego propozycji, ale ta jego propozycja to była najcelniejsza i najpewniejsza. I teraz zresztą widać, co Niemcy robią. Też się odgradzają, pod prąd podłączają, bo się boją. No i jeżeli ma się to spełnić jednego z ministrów przepowiednie, że mamy być konsumentem, to idzie ku temu.
Same problemy napotykają tutaj rolnicy. Jak widzi pan w związku z tym przyszłość w ogóle polskiego rolnictwa?
Nie wiem, nie wyobrażam sobie coś takiego, jak wszyscy zaczną uprawiać ziemię. Raz, że produkcji biopaliw nie ma, bo to kupę lat temu zostało zawetowane przez pana prezydenta i to jeszcze chyba za pana Kwaśniewskiego, jak się nie mylę. A do dzisiaj, no co z zbożem, co z kukurydzą, gorzelnie upadają. Te, które są, to zipią. Tu niedaleko w Krąplewicach jest gorzelnia. Znam tego pana gorzelnianego. On by kupował nadwyżki zboża czy kukurydzy na spirytus, ale po prostu jego podatki wykończą. Tak jak wykończyły nas, tylko powiem o naszej gminie i naszym powiecie. Wszystkie małe ubojnie zostały zlikwidowane zaraz po upadku tamtego systemu. Solidarność jak przyszła do władzy, kontrole, restrykcje i tu było dużo zakładów takich małych przetwórni, ubojni. Wszystko zostało zamknięte. A teraz jak słyszę, że my mamy to odbudowywać, nie widzę celu w tym, bo będzie zmiana rządu i znowu następny przyjdzie i powie, teraz znowu musicie to likwidować.
Zmienię teraz trochę temat. Chciałbym zapytać o park maszyn, jaki tutaj u pana w gospodarstwie jest. Jakie ciągniki posiadacie?
No to co widać tu, ten case, to już jest syna, na młodego rolnika kredyt wziął i kupił i ten sprzęt do tego, a Ursusa mam z 2002 roku, zakupiony też jak było dofinansowanie do sprzętu używanego. I to dzisiaj rolnicy się domagają tego, mniejsi rolnicy, takie jak nasze gospodarstwa, bo nie stać go na 700-800 tysięcy na kombajn, 500-600 na ciągnik. I takie coś powinno wrócić, jeżeli ma być utrzymane te gospodarstwa mniejsze. My żeśmy postulowali, nie ukrywam, jak było w 18 roku po 3,20 tuczniki, Że do ceny opłacalnej. Wtedy chcieliśmy tego zwrotu, bo w Niemczech było około euro 65, euro 60 nawet, do euro 70, a u nas 3,20, a mieliśmy wzorować się na zachodnim rynku, nie? No to jak to się ma do naszego? I tam można było jakoś to wyregulować, żeby rolnicy nie poupadali gospodarstwa, a proszę zobaczyć u nas, ile rolników zlikwidowało, zaprzestało produkcji tucznika w ogóle. Teraz ten rok trochę jest inny, trochę cena drgnęła, ale jak za dużo się znowu rzucą rolnicy i jest tak duży import i wołowiny, i wieprzowiny, gdzie to jest nam niepotrzebne, a przede wszystkim jeszcze wołowina z Kanady, gdzie podpisana jest umowa, jak słyszałem w wiadomościach rolniczych. To mnie po prostu szokuje, że nam się mówi, że się nam pomaga, a z drugiej strony się nam nogi podkłada, żebym się przewalili. I to takie w moim odczuciu takie jest nie fair.
Michał Kołodziejczak powiedział, że Polska jest śmietniskiem żywnościowym Europy. Zgadza się pan z tym?
Tak, bardzo się z tym zgadzam, bo widzę, co się dzieje. I tu już muszę teraz przytoczyć słowa świętej pamięci Andrzeja Leppera, chociaż nie należałem i nie należę do żadnej partii i nigdy nie byłem. I jak on w Sejmie, pierwsze jego wystąpienia były takie dość głośne, że Polska będzie śmietniskiem, złomowiskiem i konsumentem. My nie możemy być producentem, bo między sobą raz, że się te partie wybiją za nasze pieniądze, gdzie też się nie wszyscy zgadzają z tym, żeby partie byli dofinansowane z pieniędzy publicznych nas, podatników. Ja dla przykładu bym chciał moje pieniądze przeznaczyć na dom dziecka, gdzie jest tu najbliżej w Bąkowie, gdzie są dzieci, sieroty, nie mają rodzin, nie mają tego. Ja bym tam dał te pieniądze, a nie na partie, które kiedy nie włączysz dziennik, to stale walczą o coś, zawsze się o coś kłócą. Powinno wrócić dofinansowanie do sprzętu używanego. Tak jak tu żeśmy oglądali tego Ursusa, kupiliśmy z Holandii, miał niecałe 1000 motogodzin, ale miał 4,5 roku. Także do 5 lat można było go wziąć. Do dziś odpukać w niemalowane, nawet opon żeśmy nie zmienili. I nie wszystko, co polskie, to jest szajs, bo jeszcze trzeba umieć tym jeździć i dbać o to. Jakby był do 5 lat, to już to mówiłem, ale no każdego by było stać, mniejszego rolnika na kupienie ciągnika za 100-150 tysięcy, gdzie on ma na przykład 4-5 tysięcy motogodzin, jest w bardzo dobrym stanie, z zachodu sprowadzony i jemu będziesz służył do śmierci. Tak jak mówię tu na przykładzie tego Ursusa. Dla mnie to on jeszcze 20 lat będzie chodził. Od początku, jak to kupiłem gospodarstwo, tylko na Ursusach pracowałem i jakoś żaden mnie nie zawiódł. Chyba za dużo słucham telewizji, za dużo słucham ministrów i wszystkich, którzy nam obiecują. I wrócę do zapowiedzi z ubiegłego roku pana prezesa Kaczyńskiego. Świnia 100+, Krowa 500 plus, spełzło to na niczym. Teraz słyszałem i wyczytałem w Wieści Rolnicze w Poznaniu, jak byłem, dostałem taką gazetkę i tam jest wypisane, że 24 zł do tucznika, a 300 zł do lochy, a nie 500. Ale jeszcze musi spełnić wszelkie wymogi unijne, tak jak w aptece. O. No to dla mnie jest to szukanie dziury w całym, o, przez ministra rolnictwa. Jeżeli prezes zapowiedział, że tyle się nam należy i to była głośna, taka jak to się mówi, fanfara, bo w gminie jest taki, która jest miejsko-wiejska, to jak to wyszło na jaw, to zaraz w przerwie każdy z radnych miejskich, o, teraz dostanie ta po 500 do krowy, po 300 do maciory, czy 500 też, o, a do tucznika stówę, teraz tego, teraz będzie dobrze. <laughs> Od razu mówiłem, nie, słuchajcie, co inne jest mówienie, a co inne jest zrobienie.